Witam wszystkich, siemaneczko, uszanowanie. Zobaczcie. Kurde bele, o. Pompa wody. Cieknie z pompy wodnej. A co to znaczy? Że trzeba wyciągnąć pompę i druga założyć. No, fachowa robota. Spuścić wodę. A guzik. Kurde bele, tak ciężko. Dobra, to trzeba podważyć do góry. Jakimś czymś i dopiero spuszczę wodę. Albo z chłodnicy spuścić. Tu już mam nową pompę. Zobaczcie firmy Colors. Nie, dobrze, że czarna je. Zawsze czarna jak brązowa to. Uszczelka od razu. Clean. Ale dobra, ciekawe, czy mam jakiś uszczelniacz. Żeby tą uszczelkę posmarować jeszcze. Będę szukać. O, tu wcześniej stał, zobaczcie, jak nalało. A wcześniej tutaj, w innym miejscu. Można i dać bez uszczelniacza żadnego, ale na samej uszczelce, ale coś mi się zdaje, że to będzie lepiej, jak się da uszczelniacz. To gdzieś kiedyś dirko było. Kurde bele. Ale to było kiedyś. No to. Gdzieś tu Stasiek podział. Kurde bele. No. Gdzieś powinien być ten uszczelniacz Victor Reinz. Czy to ma Reinzosi, jak to woli? Kurczaki. No to. No ja zawsze miarek szukam. Mm. Czy to złożenie igiełkowe z osiemdziesiątki? Musi być, albo z Zetora. Ostatnio był Zetor to robiony. Dobra, nie masz pan, to nie wyczarujesz. Trzeba gdzieś szukać jakiegoś uszczelniacza. Jak nie? To się na, na ślinę się to zaklija, albo na towód. Gdzieś na towód sklejali. Patrzcie, mam uszczelniacz. Sąsiad mnie poratował. Tylko tu trzeba będzie zobaczyć, czy nie. Czy się tam nie tego nie, za, nie zasklepiło. Dobra. Trzeba się brać. Nie robić, o. Stasiek. To trzeba brać się. No co, odkręcać śrubeczki. Proszę sobie najpierw kluczek podszykować.
To mamy stół. Stół operacyjny. Proszę państwa. Nie taka? A, bo to osiemnastka. Kurde, bele. Są wszystkie śruby, panie. Unijne. O. A tam se woda kapie, kap, kap, kap. Kap, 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 kap. Kap, kap, kap. O, to trzeba spojrzeć, bo trochę lepiej kapało. A to wszystko, patrzcie. Pozostawało się kamień wszędzie w las. Trzeba czymś stuknąć z dołu. Albo podważyć o tego. O. Dopiero teraz pójdzie woda. Panie Jacku, spuść pan tę wodę. Z chłodniczki, o. Panie, zalej pan płynu. No tak. Dobra. Robię to po najmniejszej linii oporu. Tak powiem. Maski nie odczepiałem. Tam gdzieś sobie czymś się odparłem. Kurde bele, a panie, tutaj. Tutaj ocza, czternastka pewnie. Kręcić jeszcze. Kiedyś te czternastki te śruby robili, teraz w ogóle to praktycznie nie ma czternastek i rzadko się spotyka, żeby klucz był czternastka. W komplecie, żeby... Pasek też już nie jest pierwszej jakości. Czy tam nowości, czy jak to nazwać. Też już można go było zmienić. Może mam nowy? Kurde bele. Dobra. Ciekawe, czy da się zmienić chłodnicę bez czy bez ściągania chłodnicy da się pompę zmienić. No pewnie, że się da się. Dlaczego się ma nie dać? Jak się da. A cholera wie, panie. Dobra, o, o. <clears throat> Zaraz zobaczymy. Nie chcę się tego ściągać. Ta chłodnica tak do roboty musi iść, bo tutaj jest, tu się rusza. Tam gdzieś ona w tym, którymś tylko na takiej wysokości gdzieś ma dziurkę. Z tej strony chyba. Tu dużo wody nie wylatuje, ale trzeba dać do fachmajstra. Ale to jeszcze nie teraz. <laughs> Na razie chcę tu pompę zrobić, a to dopiero na zimę. Jak już będą porobione opryski i różne tam, różne inne ciekawe rzeczy w polu. Mam tą maskę, to wszystko też ściągam tą chłodnicę. Będzie to zawsze lepiej robić. Na co? Kurde. Kurde bele. Wziąłeś pan. No to. No i teraz będę miał to jak na, jak na dłoni zaraz. Czekaj pan. Czekaj, tak to odkręcę się to. Maska, kluczyk. No.
Działo się idzie? Po Brygidzie idzie. No. No to. Dobra. To bo można taki kupić wentylator na cztery łapy, ale tak to niepotrzebnie, bo to dalej radę chłodzić. Wszystko także. Tak, o kur... Trzeba teraz będzie rozginać jeszcze, śrubokręt trzeba. Nie, tu nie trzeba śrubokręta. Bo tamta pompa pewnie ma takie swoje. Na pewno ma takie coś, dobra. Tylko to trzeba będzie wy-, wyskrabać. Wyczyścić. Kurde, ciekawe, czy mam pasek dopasowy do, do trzy trzy zero, ale ten to już bele jaki je. To też pewnie czternastka idzie do tego, na pewno. Już to widzę. No to. Raz. No to. Mamy. Mamy to. To jeszcze by zrobił, jakby chciał, ale to i tak nie jest oryginalna pompa, to pal go licho. No. Tyle rzeczy natury. Kurde, aż to wszystko zapieprzone. Teraz tylko kosmetyka została. Patrzcie, jak to zardzewiane, ale to siedemdziesiąty piąty rocznik i to cały czas na wodzie chodzi. Gdzie to płynu nie miała w życiu. Ale chodzi do tej pory. I będzie chodzić na wodzie dalej. Dobra, to już wszystko porobione je. Tam się jeszcze wycieka, widzę. Jakaś woda. Ja tutaj trochę zamoczyć ją. Zmoczyć tą szmatę, żeby mi tu na uszczelkę, gdzie uszczelka jest, nie wchodziło. Otwieramy. Wyciągamy, zakładamy. Uszczeleczka. Pompa. A kurde bele, patrzcie, jednak nie. Masowo tam to ściągnąć. Nie ma. Jest. Nie ma tego pieroństwa tutaj. Masowo tutaj założyć tam to trzeba mocowanie wentylatora. No, tu już jest z kalamitką. Widziałeś to?
No tak. Tutaj trzeba. To jest klin w zestawie, widzę. Muszę jeszcze to odkręcać. Dla jego. Kurwa, nie mogę zrobić z tym od razu, aż to barany. Kurde bele. No dobra, cześć po śrubokręt i to... To jest taki ten... Tutaj jest takie zabezpieczenie przeciwodkręceniowe. To będzie nasadka dwadzieścia dwa, tak? Pokaż pan. No tak. I co, pójdzie to czy nie gadają? Trzecie, poszło. A gwint jaki to jedno zwykły polska norma. Gruby. Myślałem, że będzie cienki do gwintu, ale gdzie tam? Po co by cienki robiły? Dobra. To zejdzie, ale z tym to pewnie tak łatwo nie pójdzie. Staś. A, trzeba ściągaczem będzie pewnie. Nie będę tłukł. A chociaż... Tak i tak chuj już z tej pompy będzie. Młotek i akcja. Że tu młotka nie ma. A bez młota to nie idzie robota. Pierdolą się to i pójdzie zaraz. A tego nie pójdzie, panie? Widziałeś to. Jak dziecko schodzi. <laughs> Tylko teraz nie mam czym tutaj już. Poszło, kurde. Nie spodziewałem się. Ale... Już mi się skończył ten trzpień. No i nie chciało się iść po ściągacz, ale... Bez niego ani, ani kurde ruszo. Patrzcie, ręko idzie, ale... Ale... Bez tego by nie poszło. Tak nie wciągnie, ale gwintem ściągnie. Do góry podnieść to nie chce iść. Kurde, widziałeś to? Pokaż pan, co się będziesz pan szczypał z gównem. Nie w tę stronę, kurde bele. Nie. Tutaj gdzieś nowy klin dały. Nowy klin, gdzie ta nowa pompa je? Czy to będzie pasować, kurde bele.
Klin to raczej pasować będzie, ale trzeba go zabić młotkiem. Proszę Państwa, w jego miejsce, gdzie to ma być. Tak nie wejdzie. Mam tu klina. Dlaczego będzie ścisnąć, nie wiem, załóżmy imadłem. Go wdusić, żeby go nie wbijać, tylko na ścisk go dać. Kiedyś to imadło mi tu na nogę spadło. I to było jedenastego lipca w tamtym roku. Do tej pory zszedł mi paznokieć w nodze. I do tej pory czarny paznokieć mam taki. Jeszcze to nie, nie wróciło na swoje, tak powiem, miejsce. O, patrzcie teraz. Wdusiłem tego klina. Ładnie i madłem sobie. Jest. Patrz, jak sobie ładnie siedzi klinek. Widziałeś to? Lepiej się go tu zrobić już chyba nie dało. O. Tu jest taka kalamitka, ale do czego ona służy? Co ona smaruje? To łożysko jest skryte. Może z, strony, z tej strony jakieś łożysko. Tu jest, patrzcie. Tu jest otwór. I tam widać ten cały, ten sworzeń cały, czy tam oś, czy jak to zwać. Nie wiem. No nic, później to przesmaruję parę razy. Coś to da? Nie wiem. Panie, pokaż pan, czy to będzie się nadawać. No to. Będzie. I też trzeba to iść pewnie, kurde bele, zdusić, czymś ścisnąć. No ta. Nie mam hektara. Nie. Dobra, pompa już gotowa do założenia. Uszczelka, Rein, Wiktor Reins jeszcze tu będzie potrzebny. I zakręcamy ją. Widziałeś? Jeszcze przymierzę, to będzie pasować chociaż. Panie Jacku, pokaż pan. Będzie, kurde bele będzie pasować. A się zgrywa z tym, no faktycznie, ale to guma już dojdzie. Tu złapie. No to. Pokaż pan. Kurde bele. Kurde belowe.
Nie, tego nie. Tak sobie myślę, czy tego nie trzeba wcześniej wyciągnąć, ale nie, po co? Miałem uszczelki tam założyć. Dobra, tak się dało. Tu się da, tam się da i będzie dobrze. Jak, jak ta uszczelka to będzie pasowała. Jak świni siodło pewno. No dobra, coś tam by pasowała. Trochę. Jakby ja tutaj, o. Widziałeś pan? Dobra, smarujemy. Patrzcie, trzaski już jest porobione. Widziałeś tam? Nie, nie nagrywałem później reszty materiału, bo miałem tutaj sąsiada, przyszedł do mnie sąsiad. Zabrakło mi tego właśnie Reinzosila. Się okazało, że jeden był wyschnięty. Dopiero tym żeśmy zrobili robotę. I tak żeśmy to z sąsiadem postali, postali, porobili. Nie chodzi, patrzcie. Ale zobaczcie, jak, jak, jaki to jest kolor praktycznie ten sam, kurde. Pod silnik podchodzący. Ten Reins, ale... Ale pompowa to też... Taka, taka ciemniejsza trochę jest, taka czarna już, nie? Żeby była taka, o to patrzcie, o, byłoby, nie? Kurde bele. <clears throat> Dobra, panie, leję wodę. I składamy to wszystko. Patrzcie, czyja trzydziecha ma cztery obciążniki? Nasza, o. Leję wodę. Tam osiemdziesiąt tu daje światło, natrysk. Światłowy. Powiem. No już ciemna noc jest, dwudziesta druga godzina. Trochę tu zeszło jednak się. Z tym wszystkim. Myślę, że będzie chodził. No i dobra. Jest porobione i chodzi. Widziałeś to? No go odpalimy, pochowamy, patrzcie. Ja to teraz sprzątania tego wszystkiego, że hej. Także tak to. Pompa wody wstawiona. Tam osiemdziesiąt jeszcze to podświeca lekko, ligancko. To ciężko to ze światłami mamy, patrzcie, ale zobaczcie. To jest wszystko porobione, o, widziałeś pan? To jeszcze trzeba by wstawić światła LEDowe. No tak. A teraz patrzcie, już teraz woda, no teraz nie zobaczycie. Bo to już pewnie jest ko tego, ale... Już teraz stan wody się trzyma jak ma być. Także o.
Fachowa robota zrobiona. No i dobra. Pozdrowionka, trzymajcie się. Do następnego odcinka, cześć. Z Panem Bogiem.